Jak ci smakuje, kochanie? Jajka sadzone z bananem?
Tak. Banan.
Banan. Ja jem jajecznicę. Bardzo pyszną jajecznicę. Przy okazji sprawdzam trasę na dzisiaj. Tak będzie wyglądać nasza trasa. Będziemy jechać sobie tutaj z góry samej. Kawał drogi mamy do przejechania. Prawie 400 km. Z Ciechanowa przez najpierw Płońsk, później przez jakoś Łowicz, Łódź, Piotrków Trybunalski, Częstochowę. Aż na dół sam do Katowic. Życzcie nam powodzenia.